Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej Basi. Jesteśmy już w trzecim odcinku i przy okazji tego trzeciego odcinka postanowiłam Was trochę zaangażować tutaj, jeżeli chodzi o tworzenie serii i na Instagramie zadałam Wam pytanie, z kim nasza Basia powinna się teraz umówić i jak ta randka powinna przebiegać. Czy powinna być romantyczna, czy powinna być taka szalona i w stylu Barabara. I wy zadecydowaliście, a jak zadecydowaliście, dowiecie się oglądając dzisiejszy odcinek, bo nie będę wam spoilerować tego, <laughs> jakie były te wybory. Oczywiście, jeżeli ktoś by mi nie wierzył, że było tak, a nie inaczej, no to sprawę mogę udowodnić, ponieważ mam to wszystko na Instagramie zapisane. No, ale pamiętajcie o zostawianiu komentarzy i łapek, subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a teraz są jeszcze wyprzedaże na EA App, więc jeżeli będziecie kupować jakiś dodatek przez EA App, możecie wpisać kod mrsscarlett, jeżeli chcecie wesprzeć moją twórczość, czyli chcecie, żeby EA podzieliło się ze mną kwotą zakupu, jaką tam zostawiacie. Jest to niewielki procent, ale zawsze jakiś tam dodatkowo, więc jeżeli ktoś ma ochotę, może to zrobić, wiadomo, dobrowolnie. A my lecimy już do naszej Basi. A skoro jesteśmy u Basi, to pamiętajcie, że, a w sumie to nie wiem, ja chyba to mówiłam, ale wam przypomnę, możecie pobrać sobie dom Basi, ponieważ jest on udostępniony, no zawiera trochę tych DLC, bo ja się tutaj nie <laughs> ograniczam, Boże drogi, ile tego jest. Aż uderzyłam ręką w mikrofon, Boże drogi. No, ale jest. Więc jeżeli macie ochotę sobie go pobrać, to możecie sobie go pobrać, bo ja już go skończyłam. No i oprócz Basi macie też tutaj Chada, którego wam obiecałam, więc jeżeli nie wiecie, nie pamiętacie, to polecam bardzo serdecznie. Chad jest w ogóle bardzo fajną taką postacią basicową, którą możecie sobie wykorzystać, wiecie, dodać tam skiny, oczy i te inne rzeczy, jeżeli macie taką ochotę. Oczywiście i wtedy sobie mieć go u siebie. No taki typowy w rysach wydaje mi się mój sim, który będzie tutaj ładne geny przynosić, więc polecam Chada bardzo serdecznie, bo właściwie z taką myślą go tworzyłam, żeby był dla was taki w miarę uniwersalny. I dom. Ja tutaj go wreszcie dokończyłam. Nie są to jakieś wielkie zmiany, ale są takie, że mamy wreszcie stworzony tutaj gabinet. Gabinet oczywiście jak cały dom jest taki bardzo krzykliwy, ponieważ no cały dom jest taki, nie? Ma bardzo takie mocne, ostre kolory i oprócz tego gabinetu Basi, gdzie Basia pisze swoją książkę i oryginalnie Kari była, ona pisała bloga tam o sprawach sercowych, nie? I o randkowaniu w Nowym Jorku. Natomiast no my tutaj bloga nie piszemy, piszemy za to książki o jej historiach, które ona przeżyła. No i zrobiłam tutaj właściwie niewiele, bo mamy tylko do modelowania... Zmień kolor doniczki? Mamy tutaj do modelowania krzaczek i go właściwie nigdy nie dawałam w rozgrywkach, więc tym razem tutaj u mnie się znalazł. A i właśnie tak, bo dodałam ten dom i widzę, że jak dodałam ten dom, to usunęło mi się ogrodzenie. Nieładnie. A to jest ogrodzenie z debuga. Nie, nie z debuga. To jest to ogrodzenie, tak?
Tak, bo ja chcę, żeby to było ogrodzone. No może mi się to usunęło, no bo jednak debug to debug, nie? Więc tak. A, okej, dobra, to jest ogrodzenie z debuga. A ja sobie muszę tutaj sama na nowo ustawić. No bo jak się wrzuca rzeczy z galerii tak na wymierzone działki, to bywa różnie, nie? Więc jeżeli też macie ten dom, to pamiętajcie o tym, żeby sobie to tutaj zrobić. Macie mniej więcej pokazane, <laughs> jak to powinno przebiegać. Tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak i tutaj tak. Więc polecam sobie dom ogrodzić. Ale coś mi tu nie leży. Coś mi tu nie leży, moi drodzy. Nawet bardzo mi to nie leży. Bo to mi nie leży, że tutaj nie mam... Halo, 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 czemu to mi zniknęło? Tutaj mam wrażenie, że miałam czymś to ogrodzone, ale teraz nie mam, więc nie wiem, o co chodzi, ale ja sobie to ogrodzę. Bo ja nie lubię, jak nie mam tego ogrodzonego. A wydaje mi się, że tu tutaj coś było. Że coś takiego tutaj było. Albo miało być i ja nie dałam? No w każdym razie ja sobie to teraz dodam i wy jak sobie pobieracie ten dom, to też sobie raczej dodajcie, no bo bez tego ten dom nie wygląda już tak samo. Tak, tak, tutaj tak, tutaj tak i coś tutaj jeszcze. O, właśnie, no to. No to powinno być. To czemu tego tam nie ma? Czemu mi to robi taki, o, problem? Nie wiem, coś dziwnego się stało. <laughs> Coś dziwnego się stało, bo umieszczałam sobie ten dom, w sensie, wiecie, ja go zrobiłam na innym zapisie i wrzucałam sobie tutaj z galerii i niestety, ale połowę rzeczy widzę tutaj mi poznikało z niego. I tutaj się zastanawiam, czy tutaj było jakieś ogrodzenie. Nie, nie było raczej ogrodzenia. Tutaj raczej to wyglądało w ten sposób. No dobra, nieważne. Jest okej. Jest okej, teraz wygląda tak, jak powinno wyglądać. Mamy wszystko ogrodzone, tak. Nocny Marek Sim nie śpi przez 24 godziny simowe. A, bo ty sobie zemdlałaś z przemęczenia, rozumiem. No to troszkę się zdrzemnij i nie masz jakiegoś... Nie masz. No to zjedz lub wypij coś na szybko i wiesz co? Zjedz sobie jogurt. Zjedz sobie jogurt, bo to będzie faktycznie takie szybkie, wyjmiesz to tylko z lodówki, trochę głód napełnimy, a ty się wyśpisz. Basia, jak widzicie, prowadzi raczej nocny tryb życia, więc godzina 13, ona... O, Daniel, podobno udało ci się znaleźć kogoś nowego. Jaką sztuczkę zastosujesz, by osoba pomyślała, że Jaki red flag! Daniel, ale ty jesteś red flagiem! O, nie mogę! Widzieliście te Ja nie mogę!
Co za but? Powinnaś mu liścia strzelić, kochana Basiu. O, ktoś do nas jeszcze dzwoni. Hej, podobno ty i Irys Salamon przyjaźnicie się ze sobą, on jest naprawdę fajny. Tak, przyjaźnimy się ze sobą. Ale Basia na tym nie poprzestaje, na Irysku, ponieważ są jeszcze inne tutaj rzeczy. Ale masakra z tym Daniel. Daniel dowalił. Zjedz sobie obiad jakiś. Nie wiem, sałatkę ogrodową sobie zjedz i my sobie popatrzymy, moi drodzy, na naszego Simdera, czyli zakątek Kupidyna i zobaczymy sobie, czy mamy tam jakieś dopasowania. Halo, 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 zakątek Kupidyna, otwórz zakątek Kupidyna. W ogóle rozkminialiśmy kwestię tych simów, że się nie pojawiają i niektórzy uważają, ja nie wiem, czy to jest prawda, ale wam przekażę, co po prostu mi pisali, że oprócz tego, że tych simów macie tam polubionych w galerii, bo ja ich mam wszędzie, mam w mojej bibliotece zapisanych, wprowadzonych do otoczenia, polubionych autorów, obserwowanych, no i oprócz tego, że oni muszą mieć wszyscy ten hashtag. Ale tego nie było w tutaj opcjach gry, w sensie, wiecie, kiedy wchodziłam w, czekajcie, ustawienia pakietu, uwzględnij simów w galerii z zakątku Kupidyna, jeżeli ta opcja jest włączona, simowie z galerii... A, czekajcie, zostanie wyłączona. Simowie z galerii nie będą pojawiać się w zakątku Kupidyna. Uwzględnij simów z listy ulubionych z galerii w zakątku Kupidyna. Wyświetlaj w zakątku Kupidyna tylko simów z galerii należących do graczy, których obserwujesz. Simów z rodzin dodanych na listę ulubionych poza zawartości polecanej przez Maxis. No i właśnie nic tu nie ma o tym tagu, ale może tak jest, może to jest jakieś dodatkowe, nie wiem co. O, Judith, co ty chcesz? Mam dużo pieniędzy. <gasps> Judith, teraz ty jesteś sugar mommy? O. A ja chcę zobaczyć, czy to się uda tym razem. Być może. Bo w sensie z Landgrabem się nie udało, więc może z Judith się uda. Zobaczymy. Ja chcę wiedzieć, co to będzie. A ty, Basia, zjedz sobie i jeszcze otwórz zakątek Kupidyna. A ten motel to się gdzieś tutaj znajduje, z tego co ja pamiętam, tak? Czy on się gdzieś tutaj znajduje? Na tym otoczeniu? Czy tam muszę iść? O, tu jest. Spotkaj się z bardzo dziwną osobą. Zobaczymy, czy cię wystawi. Bo ostatnio nas wystawił, więc może tym razem nie będziemy wystawieni. I to gwiazda, moi drodzy. Więc tylko z ciekawości tutaj idę. Gratuluję założenia własnej kolekcji pierwiastków. Jeżeli naprawdę chcesz się nią popisywać, pomyśl o zakupie gabloty na próbki pierwiastków. Hej, fajnie, że udało nam się spotkać. Ach, chcesz dostać prezent, tak? Zajrzyj do kieszeni.
Dziwne spotkanie, spotkanie z bogatym dziwakiem. Barbara spotkała się z i było, no właśnie, bardzo dziwnie. Kto by pomyślał, że w tym wieku można się interesować pustostworkami? Co? My to wszystko od niej dostaliśmy? I ja nie mogę. Ja nie mogę. Ona nam zapłaciła? Tym? Ja myślałam, że... <laughs> Ej, słuchajcie, pomijając już jakieś tam rzeczy związane z poprawnością, niepoprawnością, to kurczę, dobrze kolekcję można tutaj rozbudować dzięki temu. Dopasowania. Marian. Morgan. San Myshuno. A czekajcie, czekajcie. Diego. Snob i znawca. Cornel. Walery Ildefons. Odśwież. Glin. Wacław. Kilian jest! Dobrze. Zenon, Adrian, Akira, Olgierd. I słuchajcie. Tak, Kilian. My się spotykamy z Kilianem, ponieważ to na Kiliana zagłosowała największa ilość osób. Jeśli chodzi o Kiliana, to, że się tutaj pojawił, to po prostu on jest wprowadzony, ja mu weszłam do niego, do jego domu i przez niego <laughs> założyłam mu profil na zakątku Kupidyna. Więc my tak, zapiszemy sobie go i ja chcę zorganizować sobie z nim randkę. I to będzie randka zapoznawcza, romantyczna randka, bo słuchajcie, jeżeli chodzi o głosowanie, to zadecydowaliście, że to ma być... Wymaga posiadania negatywnych relacji romantycznych, że to ma być randka opierająca się na intymności. Tak zadecydowaliście w miażdżącej większości, z tego co pamiętam. No więc tak też będzie. Gość. Nie, gości nie chcemy na tej randce, ale no lecimy. W takim razie, skoro tak zadecydowaliście, że to nie romantyczne, a takim stylu ma być, to tak będzie. I lecimy sobie tutaj tak. Rezydencja bara. <laughs> Klub nocny, siłownia. My oczywiście idziemy do klubu nocnego, tego, który pobrałam z galerii. I słuchajcie, niestety przez połowę, przez sam początek odcinka nie będzie dźwięku z gry, ponieważ źle sobie wszystko nagrałam. W sensie nie włączyłam sobie, żeby nagrywało mi dźwięków z gry, więc niestety tak będzie. Ty się weź przebierz. Wy macie tutaj, słuchaj... O nie, wy nie jesteście pokrewni. Brak zgodności charakterów. Może uwodzicielską pozę zrób, zachowuj się romantycznie. O mój Boże, patrzcie, co on ma. On ma obrączkę. O, czyli on gdzieś jest czyimś mężem? O nie. Możesz gadkę na podryw zrobić, Basia?
Ustish Aragaba.
Wręcz róże.
Herba. Vantarble Fimpi.
Irys, co chcesz? Barbara, muszę podjąć jakiegoś wyzwania. <laughs> Może spróbuj znaleźć nową pracę, co o tym myślisz? Moim zdaniem nowa kariera to dobry pomysł. Idź, idź, ogarnij sobie to.
Narfa Garsha.
On Rumlere.
Yabahorn. Haspa.
No tak wam powiem, że działania możemy... A nie, czekajcie, on jest już w naszej grupie. Akcje związane z randką, natychmiast zakończ, przedłużenie, związek, zobacz związek, dowiedz się więcej, spytaj romantyczne granice. O. Ciekawe, czy ma jakieś.
Tuga?
Sohono Klu Norbu.
Czy nam powie, że nas to nie powinno interesować. Platoniczny romans nie będzie wywoływał zazdrości, nieplatoniczny romans za wyjątkiem Barabara będzie wywoływał zazdrość, Barabara będzie wywoływać zazdrość. Okej, dobra, chodź tutaj. Chodź tutaj, usiądź i rozmawiaj tutaj. O, już myślałam, że to jest ten nasz ex, ale na szczęście nie. W sensie ex, no Irys w sensie. <laughs> Ale nie, więc chodź tutaj z romantycznych, szczułości, wyznaj zauroczenie, wręcz romantyczne, publicznie, nie, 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 flirtuj. Zadaj ryzykowne pytanie.
Dombila Urbea.
O nie, nie wyszło ci, trudno. Pogawędka, poznaj.
Oh, Papini. <laughs>
Bajelja.
O, za grubo poleciałaś.
Nibbin Grelby.
Ribaza.
Ah, maybe.
Dyskutuj na temat Barabara w książkach.
Ishliquid.
Musimy sobie trochę te relacje zbudować.
Bonkaro.
A czy ci zdradź kilka osobistych informacji? Czy ci simowie nie powinni po prostu sobie iść? Ja ich nie chcę, idź sobie.
Oh, Chibi.
To jest randka, a ty nam przeszkadzasz.
So.
Zbyt wielu simów w jednym miejscu, więcej się tu chyba nie zmieści. Czy to nie grozi pożarem? A co jeśli podłoga się zawali? Może czas by Barbara sobie stąd poszła, dowiedz się więcej o obawach. Bez przesady. Kilian dowiedział się, że Barbara jest za bezrobotna i dostała minus. <laughs> Ci simowie tutaj, dlaczego oni się tak dosiadają? Dobra, chodź, romantyczne flirtuj, może się nie obrazi.
Mara.
Nie, nie rozmawiamy jakąś starszą panią. Flirtuj, mieliśmy flirtować z nim.
Neither rib.
Torkanu.
Właśnie, i chodź z <laughs> Nie mogę z nich. Pochwal wygląd.
Template. Rib.
Dobrze. I teraz przyjazne, pogawędka. I tutaj jest rozmawiaj o Barabara, więc musimy to znaleźć. Obawami?
Oh.
Delikatna intymność fizyczna, czyli... O lala, że Barbara lubi flirtowanie, tak może lubić. Pochwal wygląd jeszcze. Zaproponuj uwodzicielski. Początek romantycznej satysfakcji, byleby nasz facet tutaj nie przyszedł. Ja bardzo proszę taniec uwodzicielski, bo on bardzo ładnie rozwija tutaj relacje. <laughs> Nie mogę z tej Sodomy i Gomory. O nie, Don, co ty masz na sobie? I moi simowie udają się tutaj <clears throat> do oazy, że tak powiem, rozpusty. Zgodnie <laughs> Sodoma i Gomora. Zgodnie z waszymi oczekiwaniami. Ja się będę śmiała, jak z tego wszystkiego jej jakieś purchle wyskoczy. Jeśli chodzi w ogóle o dalsze rzeczy związane z tą serią, to ja wam jeszcze będę wrzucała rzeczy na Instagram. Nie wiem, czy pamiętacie, jak było w Kai, ale trochę wam pytań zadawałam, więc teraz mniej więcej o pewną rzecz jeszcze też was zapytam. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie obserwujcie mnie na Instagramie, bo tam będzie więcej informacji na ten temat. Zaraz ci się randka kończy. Halo, wyjdź już spod tego koca. Wyjdziecie stąd czy nie? Wyjdź, wyjdź. Tylko ja bym chciała, żebyś jeszcze akcje związane i poproszę o przedłużenie. O nie.
Yibsy.
Co ci się stało?
Fadish.
Co ci się stało? Co to było za jakieś odczucie?
Samba.
Zdobyte nagrody, świeczki. Ja się będę śmiała, jak ona w ciążę zajdzie. Bo ja mam tutaj 1%, wiecie, szansy na zajście w ciążę podczas barabara. Dobra, nie jest. <laughs> Więc jest dobrze. Weź gorący prysznic, bo jesteś brudna, widzę. <gasps> Don Lotario! O mój Boże, Brand Hacking, oni wszyscy tutaj. Jezu. Wszyscy tutaj siedzą. No ale Basia, kolejna randka jest, więc będziesz miała kolejny materiał do pisania. Na razie wracamy, słuchaj, do domu. W ogóle może uda ci się coś zarobić z tych książek.
O nie, pada deszcz. Uciekaj, Basia. Uciekaj, uciekaj. I idziesz do siebie tutaj do góry i <laughs> kończymy książkę. O panie wielkim, a gdzie jest twój? Gdzie jest twój komputer? Gdzie jest twój komputer? Nie dałam ci nie, no nie żartuj, nie dałam ci komputera? Miałaś tutaj mieć tablet, z tego co pamiętam. Znaczy nie tablet, tylko laptopa jakiegoś, notebooka. Wróć do pisania, jak pan wielki <laughs> złamał mi serce. No musisz to nadgonić, bo musisz dokończyć książkę o nim i musisz napisać rozdział o kolejnej randce. Musisz to nadgonić. A nie możesz przejść tutaj przez tego... A, nie żartuj, że ty przeszkadzasz tutaj. No halo. Możesz teraz pójść tutaj? Halo? Usiądź sobie. No właśnie, dobra, teraz możesz. I musisz nadgonić... O Jezu, jakie masz owłosienie na klatce <laughs> piersiowej. Wróć do pisania, jak pan wielki złamał mi serce.
Oh.
Wróć, wróć. A potem ogolisz sobie tę klatkę. <laughs> Nie wiem, dlaczego ci rośnie na klatce takie owłosienie duże. A jeśli chodzi o prezenty za spotkanie, no to one idą do sprzedaży, moja droga. To co to jest w ogóle? Wyjątkowe. Ten obiekt nie może być sprzedany ani usunięty. Mhm. No to tak trochę dostałaś za to spotkanie. I oczywiście idziemy wydać naszą książkę, Jak pan wielki <laughs> złamał mi serce. Na drodze do sławy. Zdobyte umiejętności. Gratulujemy, Barbara opublikowała własną książkę. Nie zarobi tyle, co na sprzedaży praw autorskich wydawcy, ale będzie codziennie otrzymać niewielką sumę z tytułu tantiem. No, dla nas to i tak jest zawsze plus i to jest godzina 8. Ty, jak mówiłam, masz nocny tryb życia, więc chodź sobie teraz, zjedz coś na szybko w mikrofali. Nie możesz nic? Czemu? Aha, brak dostępnej mikrofali, no tak, no to zjedz śniadanie, jakąś jajecznicę z bekonem. Wytrzymasz? Dasz radę sobie to wyprodukować, Baśka? Ja w ogóle nigdy nie miałam tej obawy z zatłoczonymi miejscami, bo ja normalnie z simami nigdzie nie chodzę i Baśka jest tutaj debiutantką u mnie, <laughs> jeżeli o to chodzi, bo dosłownie nigdy tego nie miałam. Jak pan wielki... Tylko 9 simoleonów na tym zdobyłaś? <gasps> Ej, ale ty w ogóle mogłabyś mieć chyba też karierę, nie? W mediach społecznościowych. Też tego nigdy chyba nie ogrywałam. Sprzątnij to. W ogóle straszny syf masz, Baśka. I ustawienia bezpieczeństwa, tylko nie wiem nawet do końca, jak to się tu ogarnia. Rozmawiaj, rozmawiaj z troluj na forach, znajdź korespondencyjnego przyjaciela, to na pewno nie. Otwórz zakątek Kupidyna. Właściwie możemy teraz sobie go otworzyć i zobaczyć, czy może coś ciekawego tam będzie. O, zemdlejesz jeszcze przy okazji. No dobra, no to sobie zemdlej, otworzysz, a potem idziesz spać.
Dopasowania. Glin, Wacław, no to... <laughs> Kilian! Zenon, a o jaki Adrian ładny! Akira, Olgierd. Ukupani... Co? Ukupanipo? Co za imię? Anielo, czyli w sensie Angelo rozumiem. Franciszek, Florian, Rufin, Kaleb. Cudownie. Ale ja chyba muszę każdemu z tych simów, którzy są, otworzyć zakątek Kupidyna, że o, gdzie udało ci się znaleźć nową drugą połówkę w klubie złamanych serc? Daniel, jaki ty jesteś? Ja nie mogę. Czy ty też możesz mu wysłać coś takiego? Żeby się odwalił od ciebie? Związek, stwórz personalizowaną, otwórz profil towarzyskie, flirtuj, poznaj, rozmawiaj, wyślij flirciarską fotkę z ręki. Nie możesz mu też tak pocisnąć? Ja nie mogę. Poproś o zorganizowanie spotkania. Nie, bo jak poprosimy go o zorganizowanie spotkania...
Lumbe.
Daniel odmówi spędzenia czasu z nim w imieniu Barbara.
Arno.
Może się lepiej poznać, wszystko też może znaczyć, ale warto zaprosić sympatię osobiście.
With a charm. Oh boy.
Daniel Masłowski zaraz tu będzie. Wiesz, musisz się ubrać pięknie. Ubierz się pięknie i musisz mu strzelić w twarz, jak tu przyjdzie. Daniel, gdzie jesteś? Daniel, chodź tu. Chodź, zrób mu. Spytaj go, czy ma jakiś problem w ogóle, że wysyła ci takie wiadomości. Spytaj go.
Zar.
Wykrzycz mu zakazane słowa. Kpij ze stroju.
Hermanucha.
I jeszcze dodatkowo z podłych, złośliwość.
Cora.
Pchnij go. Mam problem na tym, że muszę mierzyć się z pasywno-agresywnym zachowaniem kogoś. Po tym, co się stało, wzbudza we mnie wściekłość. Jak myślisz, o kim mówię? Przecież to ty ją zdradziłeś.
Wixen Clune.
Walcz z nim.
Ugh. Weba.
Walcz z nim, bo on ci tak ciśnie. Tak. Walcz z nim. <laughs>
Hispano War.
Dość go nie będzie ci takich SMS-ów wysyłał. Chrzań się, Daniel. Uuu, Daniel. Uuu, Daniel i Barbara nie cierpią się teraz nawzajem. <gasps> Druga walka.
Miso.
Druga walka. O nie. <laughs> Basia, musisz poćwiczyć kondycję, bo musimy mu dowalić. On ci nie będzie takich rzeczy mówić. Nie będzie ci takich rzeczy mówić.
<gasps> Wygrałaś z nim! Cudownie.
Jang.
Cudownie, cudownie, cudownie. Ale wiecie co? Bo ja mam problem z wami. Ja bym chciała... A nie możecie dodać się do grupy. A może porozmawiać tutaj, nie na progu? Wiem, że ty jesteś zmęczona, ale ja bym chciała, żebyś z podłych złośliwość pchnęła go, bo potrzebuję tego do miniatury. Postaraj się, Basia. O, tak, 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 tak. I czekajcie, ja muszę to ładnie sobie ofotografować. I słuchajcie, w tym miejscu zostawiam ten odcinek, ponieważ to, co wydarzy się dalej, będzie leżało w waszych rękach. Zadam wam pewne pytanie na Instagramie, gdzie powiecie mi, co sądzicie, więc jeżeli nie ma was na Instagramie, to koniecznie wbijajcie, jak się nazywam, znajdziecie w opisie tego filmu. Ja już się z wami żegnam i życzę wam wszystkiego dobrego, klasycznie, standardowo. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!